Cześć, siemanko, z tej strony Borys i w dzisiejszym odcinku zaprezentuję Ci naprawdę super modyfikację, która nosi nazwę TooManyItems. Bardzo się przydaje. Więc przejdźmy już do rzeczy, do tego modu. Więc klikamy E, czyli inventory i ujawniają nam się takie właśnie bloki, wszystko. I nie tylko. Ogólnie wszystkie itemy nam się ujawniają. Tutaj mamy wszystko. Możemy sobie wziąć. Teraz wam taką jakby sztuczkę zaprezentuję. No więc tak. Weźmy sobie na przykład, nie wiem, stack cobblestone'a. To klikamy lewym przyciskiem myszy. Dobra, nie będzie już desek. I pojawia nam się stack tych desek. A gdy klikniemy właśnie prawym, pojawia nam się no, jedna deska tutaj. Więc tutaj to już jest wszystko omówione, takie prawie. To teraz na przykład weźmiemy sobie zbroję. Klikamy właśnie lewym i dostajemy jeden hełm, ponieważ hełmy nam się nie stakują. No. Teraz przejdźmy tutaj. Dobra, to tutaj od samego początku. Więc klikamy na przykład na to, zaznaczamy to i bierzemy sobie na przykład tą deskę i hełm. I to po prostu nam znika. Gdy co zaznaczymy, to jest delete mode is off i teraz delete mode is on, czyli że jest włączone. I po prostu klikniemy na coś, gdy to jest zaznaczone, to nam zniknie. Teraz tutaj mamy tryby gry, czyli Survival Mode, Creative Mode i Adventure Mode. No. Survival Mode, czyli że to jest taki normalny survival. Creative, no to chyba każdy wie, a Adventure to nie jestem pewny. Dobra, to był Creative. Tutaj właśnie czy ma padać śnieg, czy deszcz, to włączone. Na przykład włączymy sobie teraz i zacznie nam padać tutaj chyba deszcz gdzieś w okolicy powinien nam zacząć padać. Tam na pewno pada, nie chcę się myśleć. Dobra, i to... Dobra, ja to mam odznaczone.
I tutaj są właśnie pory dnia. No. Nie umiem ich tak naprawdę za bardzo odpisać, więc nie będę. Tutaj mamy difficulty, czyli poziom trudności gry. Czyli no ja mam ustawiony na peaceful, można easy, normal, hard i peaceful. Tutaj bardzo przydatną rzecz dodali, czyli że na przykład jesteśmy na survivalu głodni, zaprezentuję to wam zaraz, albo spadniemy stąd. I widać, zżarło nam dwa serduszka, klikamy i mamy wszystkie. Tak samo jest z jedzeniem. No. I teraz na przykład zrobimy tak. Dobra. Klikamy na to, save. Pojawił nam się taki save jeden. I teraz wyrzucimy ten stack desek. O. I właśnie klikamy tutaj load. I ten stack desek nam się pojawia, czyli że na przykład jak gdzieś zginiemy to i straciliśmy wszystkie itemy, to klikamy tutaj, jak zapisaliśmy oczywiście tutaj, to klikamy po prostu load i te wszystkie itemy nam się pokazują tutaj. No. I to by było na tyle w tej modyfikacji. Jeżeli Ci się spodobała, nie zapomnij zalajkować i zasubskrybować. No, siemanko.